Siemanko! Yo! Yo, yo, yo! Siemanko! <laughs> Jest super, jeżeli chodzi o... O nie, jednak nie. A jednak może tak. Top chat, halo. Ty nie ma lagów jakichś zbytnio. No to fajnie. Jak nie ma dużych lagów. Dobra, loot jest ok. W miarę. Nie mówię, że jest ok. Jest w miarę ok. O. To Uzi nowe. Jezu, cały szary loot. Już nie.
Co jest? A! Nie, nie, no ja... To jest naprawdę śmiecie grają w tą grę. Jeszcze mi zatańcz jakąś toxic emotkę może, chłopczyku. Dzieciaczku. Nie no. Ja już nie mam siły do tych ludzi. Ale rozrzut. S pierwszy podziękowałem. Jezu, sześćdziesiąt F P S-ów mam przy spadaniu. Szkoda gadać w ogóle. Jezu, ja nigdy nie mogę mieć perfect landingu, no. No Jezu, jeszcze broni tu nie ma. Dobra, jakiś tam gówno jest. Aha. To nie był jakoś zbytnio ogarniający gracz Fortnite. No lecz mnie. Ja sobie zbiorę przy okazji ścianę.
On tam stoi przecież. On myśli, że ja głupi jestem. To jednak nie stoi, okej. Jak, jakby tam stał, to bym się zawiódł na tym człowieku, serio. On musi tak mieć smutne życie, że czeka na ludzi. Ale w ogóle to ślizganie to jest jakieś dziwne, bo ja chcę, ja biegnę, chcę, chcę se kucnąć i mi tutaj ślizga. Nie mogę se kucnąć. A, okej. Przyda się. Mm. Idiota jakiś? Albo ja jestem idiotą, albo nie. Myślałem, że Dig, Deagle wrócił. Ale jednak coś mi się powaliło. Czekaj, rzucę, rzucę sobie tą beczkę. Niech mnie to le... Mhm. Mhm, mhm. No dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze mnie tu sprayuj może. Ja już nie chcę. No i po co było podjeżdżać? No chłopczyku, po co podjeżdżałeś? Zgrywałeś kozaka. No i po co on to robił, powiedzcie mi. No idiota po prostu. O. No nie. O, dobra. Wezmę sobie. Grzybki dwa miał, to idealnie full kewa będę miał. PogChamp.
Ej, nie gan z połami. Nie, to dwie apteki wywalam i mniejski biorę. Ty. dwadzieścia osób, a ja już mam taki lód. Dobry, w sensie, że mam dużo ammo i, i no. No i no, i no. Dren Wotera. piętnaście ka. No fajnie. Czekajcie. O, ale super. Trochę słabo, że mają tak dużo H P. No ale co zrobić? A mnie wkurza ten telefon.
Co do rakiety, to znowu się nie udało. Sam zoptymalizowałem algorytm nawigacyjny i projektu progresu.
Serio, ten, ten dzwonek z telefonu jest taki wkurzający.
Moja wina. To sabotaż urojonego reżimu. Chciałbym wiedzieć, jak to zrobili. Zdemontuj ich sprzęt i przynieś mi części.
Biorę części elektroniczne.
Rozmontuję je i znajdę rozwiązanie.
Nie wiem, na co mi części elektroniczne, ale biorę części elektroniczne.
Dla ciebie głowę na karkie.
Serio, oni dawali małe potki, bo myśleli, że jestem taki słaby i że sobie nie poradzę z jakimiś tam botami. O, klombo owoce. Co oni się tam biją w ogóle?
Ja se tutaj klombowoce walnę. Ziu, siu. Om, nom, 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 nom. O, no super. Te, ale klombo, te owocki klombo są lepsze. Ty, tam była A W P-ka, to ja biorę A W P-kę. Jakiś ziomek miał hinduski nick. Jakiś. Nie wiem. Co on robi? Z dzikami się bawi. Co za debil. Czekaj, ammo do wszystkiego mam? Nie. Muszę mieć na fulla. Full ammo. Za... No przecież, no debil. Jakiś dziwny typ. Strefa leci. On nic nie miał. O nie! Wezmę se macy. O, tam jest przecież ten lunch. O, jeszcze skrzynka, skrzyneczka. Skrzyneczka. Co w niej jest? O, gówno. <laughs> Kto by się spodziewał? No kto? No nikt. No kto by się spodziewał, że tu może być gówno? <clears throat> Przykro mi, ale nikt. Hmm. Pa. Hu. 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 Wow!
No debil, no. O, ale fajny loot miał. Czemu on, on miał dwa M K siedem? A nie. Drugie moje jest. On mi z-, w ogóle... Oho. On się chce strzelać na snajperki, dobra. No. Debil. Ale ci ludzie lód mają. Ten nie miał za dobrej snajpy. A, miałem lepszą S. Czek, gdzie ja mogę to postawić? Tu. A, autko. Ty, cztery osoby zostały razem ze mną, pięć. Co nie, i to może być winek. Nie na sto procent może być jedynie. Jak coś. Znając moje możliwości, raczej to nie będzie winek. Tylko jakiś spocuch mnie dojedzie. <sighs> Teraz każdy kampi. Jeju, ja żadnej złotej broni nie mam.
Spoceniec. Jeszcze jaki ogromny spoceniec. No, no prawie. On nie dojeżdża. Dobra! Koronka! Dawaj mi niski. Menelu. Okej. Ała, jak to dużo bije! No co za debil! Nie no! Zostaw mnie, ziomuś. On sam się tam spali. Albo ja. Łatwo.
Chłop, chłopowi łepek wystawał. <laughs> X D D D, chłopie. Ja nie ogarnąłem, gdzie on jest w ogóle. Co nie? I... Mm, ja klipa z tego zrobiłem. <gasps> Nie! Nie nagrało się! Czy co? Halo. Przechwycone. Nie, to jest kwiecień tamtego roku.
Co jest?
Nie. Nie, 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 nie. Fortnite. Nie. Desktop? No nie, nie zapisał się klip, ale mam na live'ie przynajmniej klipa. Okej. Dobra, e, no to Winek S zrobiony. Mam tu na emotce jeszcze chyba, że z koronką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, no i super, dobra.